Przewodnik windsurfingowy, plaża w Prasonisi. Rodos to miejsce popularne i pożądane wśród windsurferów. Mamy tam spoty w Triandzie, Ilaisos i oczywiście Prasonisi, o którym będzie mowa w tym odcinku. Prasonisi to praktycznie wyspa, półwysep kończący wyspę Rodos. Czasami jest tak, że przesmyk jest zalany wodą i wówczas jest to wyspa. Często jest tak, że musimy przejść plażą z jednej strony na drugą. Jak dojechać? Dolecieć można z wielu miejsc w Polsce. Są czartery, są oferty biur podróży, często bardzo atrakcyjne, zwłaszcza w maju, czerwcu, wrześniu, październiku. Bazy działają, z tego co wiem, do października. Są także loty tanimi liniami lotniczymi.
Fajni ludzie, fajne warunki wiatrowe, yy, dobry klimat na progres, yy, windsurfingowo najlepsza miejscówka na świecie. pięć Beauforta, cztery pięć.
Mhm.
To jest taki najbardziej typowy wiatr.
W jakim okresie?
No teoretycznie od maja do końca września, ale taki najmocniejszy wiatr to jest lipiec, sierpień do, połowy, do połowy września.
Aha. Lipiec, sierpień, aha. A jak z bezpieczeństwem na spocie?
Każda baza ma motorówkę i każda baza y, przywozi każdego, kto ma kłopoty.
A, bo, bo nie jest tak na całym świecie, że wszędzie są motorówki, że wszędzie można kogoś zwieźć, kto ma kłopoty. Wiatr wieje do brzegu czy od brzegu?
Mamy wiatr do brzegu w jednej zatoce i wiatr od brzegu w drugiej zatoce, także
Czyli dla każdego coś fajnego, tak?
dla każdego coś fajnego.
Jaka woda? Płaska, zafalowana?
Tam, gdzie wieje wiatr do brzegu, tam jest zafalowana, tam, gdzie jest od brzegu, tam jest przeważnie płasko. Chyba że jest dużo ludzi na akwenie, wtedy się robi czop.
Mhm. Okej, a komu byś polecała to miejsce? Początkującym również, czy, czy bardziej zaawansowanym?
Od początkującego do bardzo dobrze zaawansowanego. W zasadzie każdy windsurfer znajdzie tutaj coś dla siebie.
Także dzieci?
Dzieci nawet takie małe. Generalnie to nie jest spot kite'owy, więc nie polecamy go jako spot kite'owy.
Aha, czyli polecacie bardziej jako spot windsurfingowy.
Zdecydowanie windsurfingowy.
Mhm. Jak tutaj się ubierać? Czy pianki są potrzebne? Wydaje mi się, że się przydają.
Luźna stylowa, proszę spojrzeć na tych ludzi.
No widzę, oni, oni są bez pianek, ale tu też trochę ludzi w piankach pływa.
Bo jest początek sezonu dopiero.
Czyli jak jest zimno, to mogą się przydać letnie, a poza tym nie.
Generalnie krótka pianka.
Krótka pianka.
Tak, albo nawet lipiec, sierpień do połowy września jest woda coraz cieplejsza.
Mhm. Albo wcale.
Im dłużej wchodzimy w lato, tym woda cieplejsza.
Aha. Mhm.
Koniec września przychodzi zimny front i wtedy wszyscy się telepią i potem jest coraz zimniej, ale mimo wszystko do końca września, póki słońce świeci, to można w krótkiej piance pływać.
Aha. Czyli pianki krótkie, początek, koniec sezonu, w środku sezonu już zupełnie niekoniecznie.
W maju może być długa pianka, ale to jakieś dwa milimetry, trzy i dwa, coś takiego.
Aha. Aha. Wielu z Was interesuje zapewne, co ze sprzętem. Sprzęt można wypożyczyć w trzech bazach, dwie polskie bazy i jedna bodajże niemiecka. Oferują sprzęt, zabezpieczenie, a także transfery z lotniska i z powrotem oraz transfery z hoteli. Jeżeli przylatujecie ze swoim sprzętem, to jest to uzasadnione w zasadzie tylko wtedy, kiedy wybieracie się na dłuższy okres. W bazach można zamówić transport sprzętu z lotniska i z powrotem. Oczywiście oferowane są też usługi przechowywania sprzętu, a także rescue, czyli w razie kłopotów akcje ratunkowe na wodzie. Odległość od lotniska, od Rodos, to około dziewięćdziesiąt kilometrów. Na miejscu w Prasonisi znajdziecie kilka hoteli, a raczej nazwałbym je pensjonatami. Myślę, że w sezonie nie jest łatwo o miejsce. Większość windsurferów dojeżdża. Takim popularnym miejscem oddalonym około trzydzieści kilometrów czy dwadzieścia pięć jest Genadi i kolejnym Kiotari. Jeżeli nie nocuje się na miejscu w Prasonisi, oczywiście musimy tam jakoś dojechać. Wielu windsurferów wynajmuje samochody i dojeżdżają wynajętymi samochodami, ale również bazy organizują transfery z hoteli. Plusem Prasonisi jest to, że mamy do czynienia z dwoma różnymi spotami. Po jednej stronie wiatr wieje do brzegu i tam tworzy się fala. Po drugiej stronie przesmyku wiatr wieje od brzegu i tam zazwyczaj woda jest całkowicie płaska. Na spocie wave nie oczekujcie wielkiego szaleństwa. Fala jest trudna do jazdy i trudna do skoków. Woda w czerwcu była przyjemnie chłodna. To fajnie, kiedy w trakcie upału wpada się do wody i można się ochłodzić, a nie tak jak w Egipcie wpadamy do zupy.
Z wiatrem bywa różnie. Mimo świetnych statystyk w trakcie mojego wyjazdu na siedem dni, trzy dni mogłem porządnie popływać. Wniosek jest prosty. Podobnie jak na innych spotach, trzeba przyjechać na dwa tygodnie i znacząco zwiększamy szanse, że naprawdę się napływamy. Woda dość szybko robi się głęboka, więc jeżeli ktoś przywykł do warunków z Półwyspu Helskiego, tam nie znajdzie tego, co lubi. Nie ma skał, nie ma jeżowców, to jest ważne, ale zdarzają się nadepnięcia na rybę skorpiona. Jeżeli Wam się to przydarzy, stopę ukłutą jadowym kolcem trzeba natychmiast wpakować w gorący piasek na plaży. Temperatura neutralizuje toksyny. Osoby, które pierwszy raz czegoś takiego doświadczyły, przez dwa trzy dni mogą kuleć. Powiem Wam z doświadczenia, że nie jest to coś przyjemnego, ale przy drugim ukąszeniu ja zaliczyłem dwa. Szybka reakcja, szybkie włożenie nogi w piasek gorący i nie ma problemu, po dziesięciu minutach człowiek jest jak nowonarodzony. Odległość od bazy do linii brzegowej jest całkiem spora, pewnie z trzysta, może czterysta metrów, ale bazy dowożą sprzęt tuż nad wodę. Jeżeli tu będziecie ze swoim sprzętem, tego udogodnienia nie będziecie mieli. Parking jest położony gdzieś na poziomie baz, czyli te trzysta metrów od linii brzegowej. To, co mi się nie podobało, to fakt, że po stronie wave jest sporo trawy i czasami przez tą trawę trzeba się przedzierać jak przez bagno, żeby dojść do wody. A poza tym sporo, sporo śmieci na plaży. To, co mi się podobało, to czyściutka, wspaniała woda, fantastyczna atmosfera i sporo fajnych ludzi w bazach. Faktem jest też, że tworzy się tłok, szczególnie z powodu kajciarzy, którzy też zaczęli przyjeżdżać na Rodos. Grecja to nie tylko windsurfing, Grecja to nie tylko Rodos, nie tylko Prasonisi. To wspaniała kultura, to fantastyczni ludzie, to doskonałe jedzenie. Warto tutaj przyjechać tak czy inaczej. Moja rekomendacja absolutnie na tak.